Jestem Marek i moje życie, odkąd pamiętam, było serią mniej lub bardziej udanych układanek, które z trudem, ale zawsze, układałem w sensowną całość. Rozwód z Anną był jedną z tych największych, najbardziej bolesnych układanek. Zajęło mi lata, by poskładać się po tym emocjonalnym huraganie, jakim był nasz związek i jego rozpad. W końcu jednak odnalazłem spokój, ustabilizowałem się, a rany, choć nadal wyczuwalne, zdążyły pokryć się bliznami. Myślałem, że najgorsze mam już za sobą. Jakże naiwny byłem! Anna, kobieta, która potrafiła nosić urazę z gracją godną mistrzyni szermierki, postanowiła zadać cios, gdy najmniej się tego spodziewałem. Pewnego słonecznego wtorku, kiedy siedziałem w biurze, przeglądając stos dokumentów, odebrałem telefon od prawnika. Nie mojego prawnika, lecz jej. Czułem, jak lód ściska mi żołądek. Wiedziałem, że to nic dobrego. Głos prawnika był chłodny i formalny, ale treść jego słów uderzyła mnie jak taran. Pani Anna Kowalska wnosi o przeprowadzenie testu D N A w celu ustalenia ojcostwa. Ojcostwa. Moje serce na chwilę zamarło. Prawnik kontynuował, wyjaśniając, że w imieniu Anny wnosi o potwierdzenie, czy jestem ojcem dziecka, które rzekomo jest moje. Dziecka. Przecież my nie mieliśmy dzieci. Nie ze sobą. Anna po naszym rozstaniu długo nie potrafiła ułożyć sobie życia, a ja byłem pewien, że żadne dziecko nie było nigdy na horyzoncie. Wyśmiałem to w duchu. A po co jej ten test, panie mecenasie? Zapytałem, starając się, by mój głos brzmiał opanowanie. Pani Kowalska uważa, że jest pan ojcem dziecka, które ma obecnie osiemnaście lat. Jej zdaniem ukrywała to przez lata, obawiając się pańskiej reakcji, ale teraz, gdy syn jest dorosły, chce, żeby poznał prawdę i miał prawo do spadku po panu, gdyby coś panu się stało. Jest to również jej warunek na ugodę w pewnej dawnej sprawie, prawnik wyjaśnił z bezduszną precyzją, a jego słowa wywołały u mnie falę gorąca, a potem zimna. Osiemnaście lat. Niemożliwe. Absolutnie niemożliwe. Pamiętałem dokładnie każdy rok naszego związku, każdy miesiąc rozstania. Ani razu Anna nie wspomniała o ciąży, ani razu nie pojawiło się dziecko. To musiała być zemsta. Czysta, perfidna zemsta. Anna zawsze pragnęła mnie zranić, ukarać za to, co uważała za moje winy. Podejrzewałem, że chodziło jej o pieniądze, o kolejny sposób na wyciągnięcie ode mnie środków, może o wzbudzenie we mnie poczucia winy. Miałem ochotę wybuchnąć śmiechem, a potem krzyknąć w słuchawkę, że to absurd. Ale coś mnie powstrzymało.
Cień wątpliwości. Nie, bardziej pewność, że jeśli to zlekceważę, Anna będzie miała kolejny pretekst do wytoczenia mi jakiejś sprawy. Z godnością, której w tamtej chwili wcale nie czułem, zgodziłem się. Dobrze, pani mecenasie. Poddam się temu farsowemu testowi. Niech Anna ma swoją satysfakcję. I tak wiem, że nic z tego nie będzie. Odłożyłem słuchawkę, a cisza w biurze stała się gęsta i duszna. Patrzyłem na stos dokumentów, ale moje myśli uciekły gdzie indziej. Osiemnaście lat. To było osiemnaście lat temu, gdy nasz związek dogorywał w agonii. Był pełen kłótni, rozstań i powrotów, okresów, gdy oboje szukaliśmy pocieszenia u innych. Czy wtedy? Nie, to niemożliwe. Zawsze byłem ostrożny. A Anna nigdy by tego nie ukryła. Ona by mi to wykrzyczała w twarz w każdej sprzeczce. To musiała być jej kolejna, chora gra. Ale dlaczego po osiemnastu latach? Dlaczego wyszła z tym teraz? Czyżby jakaś desperacja? Czyżby chciała mi zrujnować nowo odnaleziony spokój? Byłem przekonany, że tak właśnie było. I ta myśl tylko wzmocniła moją determinację, by przejść przez ten test z podniesioną głową i raz na zawsze zamknąć ten rozdział. Miałem nadzieję, że wynik raz na zawsze pokaże jej, jak bardzo się myli, i pozwoli mi w końcu odetchnąć. Umówienie się na test D N A było procesem banalnie prostym, a jednocześnie opornym. W mojej psychice stawiłem się w prywatnej klinice, gdzie pobrano mi próbki. Cały czas czułem się tak, jakbym brał udział w jakimś dziwacznym reality show, którego scenariusz napisała sama Anna. Uśmiechnąłem się ironicznie do pielęgniarki, gdy pobierała ode mnie wymaz z wewnętrznej strony policzka. W głowie kołatało mi się jedno pytanie. Po co to wszystko? Była żona, znana ze swojej mściwości, na pewno miała w tym jakiś ukryty cel, który wykraczał poza kwestie spadkowe. Podejrzewałem, że chciała po prostu zasiać ziarno niepokoju, zakłócić mój spokój, który tak pieczołowicie odbudowywałem przez lata po naszym rozwodzie. Przez kolejne tygodnie, czekając na wyniki, próbowałem sobie przypomnieć, co działo się dokładnie osiemnaście lat temu. Nasz związek z Anną był wtedy w fazie permanentnego kryzysu. To był czas rozstań i powrotów, intensywnych emocji, kłótni, po których następowały równie intensywne pojednania. Pamiętałem, że w tamtym okresie oboje szukaliśmy ucieczki od problemów. Ja uciekałem w pracę, w spotkania z przyjaciółmi, w krótkotrwałe znajomości, które nic nie znaczyły. Czy mogłem popełnić błąd? Czy mogła istnieć jakaś kobieta, której imienia już nawet nie pamiętam, a z którą spędziłem jedną noc i która zaszła w ciążę? Nie, to było sprzeczne z moim poczuciem odpowiedzialności, nawet w tamtym chaotycznym okresie.
Zawsze byłem ostrożny, zawsze dbałem o to, by takie konsekwencje nie miały miejsca. Anna? Ona była kobietą silną, porywczą, ale i niezwykle dumną. Nie wyobrażałem sobie, żeby mogła ukrywać ciążę, a potem dziecko, przez tak długi czas. To byłoby sprzeczne z jej naturą. Chyba że, chyba że nie chodziło o dziecko ze mną, ale o dziecko z kimś innym, które próbowała mi teraz przypisać. Ta myśl była dla mnie najbardziej logiczna. Anna potrafiła manipulować, a szantaż emocjonalny był jej ulubionym narzędziem. Byłem prawie przekonany, że chciała w ten sposób wywołać we mnie poczucie winy, zmusić do jakichś ustępstw finansowych, albo po prostu zadać cios w moje świeżo odnalezione szczęście z moją obecną partnerką, Emilią. Emilia, widząc moje zaniepokojenie, choć starałem się je ukrywać, zapytała mnie, co się dzieje. Opowiedziałem jej o żądaniu Anny, o absurdalności całej sytuacji. Emilia, dobra i spokojna dusza, próbowała mnie uspokoić. Marek, przecież wiesz, że to jakiś absurd. Anna zawsze była mściwa. To na pewno jej kolejna próba manipulacji. Wynik testu to potwierdzi i w końcu będziesz miał spokój. Jej słowa były pocieszające, ale w głębi duszy czułem narastający niepokój. Nie był to strach przed wynikiem, bo byłem pewien, że test wykaże brak pokrewieństwa. Był to raczej niepokój związany z tym, że Anna znowu weszła w moje życie, z tym, że ponownie zatruwała moją rzeczywistość swoim jadem. Zacząłem czuć się jak marionetka w jej grze, a to było coś, czego nienawidziłem najbardziej. Nie chciałem, żeby miała nade mną jakąkolwiek władzę. Z każdym dniem czekania na wyniki, wizja tego, jak Anna triumfuje, bez względu na rezultat, stawała się coraz bardziej realna. Czułem, że nawet jeśli test okaże się negatywny, ona i tak znajdzie sposób, by to obrócić na swoją korzyść, by mnie zniesławić, by mnie skompromitować. Musiałem być przygotowany na każdą ewentualność, choć w głębi duszy byłem pewien, że ta cała machina zemsty zaraz się rozpadnie, a ja znowu odzyskam kontrolę nad swoim życiem. Kiedy po kilku tygodniach na mój adres e-mail przyszedł link do wyników testu, moje serce zaczęło bić jak oszalałe. Wiedziałem, że to ten moment. Otworzyłem wiadomość z drżącymi rękami, czując, jak adrenalina pulsuje w moich żyłach. Próbowałem zachować spokój, przekonując się, że to tylko formalność, kolejna farsa Anny. Ale coś we mnie, jakaś pierwotna intuicja, szeptała, że to nie jest zwykły dzień. Kliknąłem w link, wpisałem hasło i strona Załadowała się, wyświetlając dokument P D F. Przejechałem wzrokiem po nagłówkach, szukając kluczowego zdania. I wtedy to zobaczyłem. Wyróżnione, bezlitosne, zmieniające wszystko zdanie. Prawdopodobieństwo ojcostwa Marka Nowaka w stosunku do Jana Kowalskiego wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent. Moje ciało zamarło. Powietrze uciekło mi z płuc. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek nine procent. To nie był absurd. To nie była farce. To nie była zemsta, która miała mnie ośmieszyć. To była prawda. Ukrywana, skrzętnie zatajana, druzgocąca prawda. Miałem syna. Osiemnastoletniego syna. Jana Kowalskiego. Nazwisko, które do tej pory kojarzyło mi się wyłącznie z Anną, teraz nabrało zupełnie nowego, bolesnego znaczenia. Cały świat wokół mnie zawirował. Czułem piekący ból w piersi, jakby ktoś wyrwał mi serce i roztrzaskał je na tysiąc kawałków. Osiemnaście lat, osiemnaście lat mojego życia, w nieświadomości. Osiemnaście lat życia mojego syna, który dorastał bez ojca. Kłamstwo. Gigantyczne, cyniczne kłamstwo, które Anna pielęgnowała przez prawie dwie dekady. Złość, niedowierzanie, żal, wszystko to uderzyło we mnie z siłą tsunami. Jak mogła? Jak mogła mi to zrobić? Jak mogła ukrywać przede mną istnienie mojego dziecka? Chwyciłem za telefon, dzwoniąc do Anny, choć ledwo byłem w stanie utrzymać aparat w drżącej dłoni. Odebrała po kilku sygnałach, jej głos był spokojny, wręcz pogodny, jakby czekała na ten telefon. Marek? Domyślam się, że już wiesz. Jej ton był pełen satysfakcji, niemalże triumfu. Ten dźwięk tylko podsycił moją furię. Jak mogłaś, Anno? Jak mogłaś? Miałem syna. Przez osiemnaście lat. Ukrywałaś go przede mną. Dlaczego? Krzyczałem, a mój głos trząsł się od emocji. Po drugiej stronie zapadła krótka cisza, a potem Anna westchnęła. A C Marek. Jesteś tak przewidywalny. Sam chciałeś ten test, prawda? Sama bym ci tego nie powiedziała. Ale skoro już wiesz, tak, Janek to twój syn. Nasz syn. Jej słowa były jak sztylety. Nasz. Ty to ukrywałaś. Byłaś ze mną, a jednocześnie ukrywałaś ciążę, ukrywałaś jego narodziny. Przecież to niemożliwe. Pamiętam ten czas, rozstawaliśmy się, ale... Próbowałem skleić w głowie poszczególne fragmenty przeszłości, ale nic nie pasowało. Anna zignorowała moje pytania.
Pamiętasz, jak wtedy wróciliśmy do siebie na krótko, po tej naszej wielkiej kłótni? To wtedy. Nie chciałam ci mówić, bałam się twojej reakcji. Bałam się, że mnie zostawisz. A potem, gdy już na dobre się rozstaliśmy, pomyślałam, że będzie lepiej, jeśli Janek będzie myślał, że jego ojciec po prostu zniknął. Nie chciałam, żebyś go zostawił, tak jak zostawiłeś mnie. Jej wyjaśnienie było absurdalne, pokrętne, pełne egoizmu i zranienia. W jej głosie słyszałem starą złość, ale i pewien rodzaj ulgi. Ulgi, że to wyszło na jaw. Ale dlaczego teraz? Dlaczego teraz, Anno? Dlaczego po osiemnastu latach? Bo Janek jest już dorosły, Marek. Pamiętasz, że zawsze chciałeś mieć syna. A teraz Janek jest na tyle duży, że sam zadaje pytania. Chciał poznać swojego ojca. A ja, ja już nie miałam siły kłamać. Uznałam, że tak będzie najlepiej. Prawda musiała wyjść na jaw. A poza tym, nie ukrywam, że myślałam też o jego przyszłości. O tym, żeby miał zabezpieczenie. Wiedziałam, że test to ujawni. Tak, to był też rodzaj zemsty, ale przede wszystkim dałam ci syna, Marek. Syna. Spełniłam twoje pragnienie. Witaj w nowym rozdziale. Odłożyła słuchawkę, zanim zdążyłem cokolwiek powiedzieć. Zostałem sam, z miażdżącą prawdą i drżącym, pustym sercem. Zemsta nie tylko się nie udała, ale obróciła się w coś, co przekroczyło moje najśmielsze oczekiwania, otwierając ranę, która krwawiła z siłą tysiąca wspomnień i utraconych lat. Kolejne dni były absolutnym chaosem emocjonalnym. Byłem jak w transie, próbując poskładać w całość fragmenty mojego życia, które wydawały się teraz kompletnie rozbite. Miałem syna, Jana. Nigdy nie przypuszczałem, że to słowo, ksyn, kiedykolwiek będzie brzmiało tak obco, a jednocześnie tak boleśnie prawdziwie. Musiałem go poznać. Musiałem zobaczyć, kim jest ten osiemnastoletni mężczyzna, który nagle pojawił się w moim życiu. Zgodziliśmy się na spotkanie w neutralnym miejscu, w kawiarni, z dala od zgiełku. Anna zorganizowała ten pierwszy kontakt, jakby nadal była panią sytuacji, co tylko podsycało moją irytację, ale dla Jana byłem gotów znieść wszystko. Kiedy wszedł do kawiarni, rozpoznałem go od razu. Miał moje oczy. Taki sam kształt, ten sam odcień brązu. I coś w rysach twarzy, w sposobie poruszania się to był ja, tylko o osiemnaście lat młodszy. Czułem dziwne, dławiące uczucie w gardle. Podszedł do stolika, a w jego wzroku widziałem mieszankę ciekawości, niepewności i, może też nadziei.
Cześć, powiedział cicho, siadając naprzeciwko mnie. Cześć, Janek, odpowiedziałem, a moje serce biło jak szalone. Cały świat zniknął, zostaliśmy tylko my dwaj. Rozmawialiśmy o wszystkim i o niczym. O jego szkole, o jego zainteresowaniach, o tym, co lubi, o jego marzeniach. Słuchałem każdego słowa, chłonąc jego obecność, próbując nadrobić te osiemnaście lat, które mi ukradziono. Janek opowiedział mi, że Anna zawsze mówiła mu, że jego ojciec był marynarzem, który zginął na morzu. Taka romantyczna, a zarazem tragiczna historia, która miała ukryć rzeczywistość. Wiedział, że to kłamstwo, bo nie pasowało do niczego, ale nie miał odwagi dociekać. Dopiero niedawno, gdy zaczął poważnie myśleć o swojej przyszłości, o tym, kim jest i skąd pochodzi, zaczął naciskać na matkę. Anna, widząc, że Janek jest dorosły i nie da się go dłużej zwodzić, postanowiła użyć testu D N A jako sposobu na ujawnienie prawdy. To było jej pokręcone wytłumaczenie, jej usprawiedliwienie dla lat milczenia. I chociaż częściowo rozumiałem jej strach przed odrzuceniem, a może i przed moją ówczesną gwałtowną reakcją, to jednak zatajenie dziecka było dla mnie niewybaczalne. Tego dnia w kawiarni nie rozmawialiśmy o zemście Anny, ani o jej motywach. Rozmawialiśmy o Janie, o mnie, o nas tworzących początki nowej relacji. Było niezręcznie, ale było też wzruszająco. Czułem, jak budzi się we mnie coś, o czym nie wiedziałem, że może istnieć instynkt ojca. Przez kolejne tygodnie i miesiące spotykaliśmy się regularnie. Odkrywaliśmy siebie nawzajem. Uczyłem się, jak rozmawiać z dorosłym synem, jak być jego ojcem, przyjacielem, mentorem. Było to trudne, bo te osiemnaście lat pustki było ogromne. Miałem poczucie straty, której nic nie mogło naprawić. Nie widziałem jego pierwszych kroków, nie słyszałem jego pierwszych słów, nie byłem na jego szkolnych przedstawieniach. Ale starałem się, by te braki nadrobić teraz, w teraźniejszości. Wiem, że to niemożliwe, ale próbowałem stworzyć fundament pod przyszłość. Emilia była dla mnie ogromnym wsparciem. Przyjęła Jana z otwartymi ramionami, traktując go z szacunkiem i zrozumieniem. To pomogło mi uporać się z moimi własnymi emocjami, z gniewem i żalem do Anny. Z czasem ten gniew osłabł. Już nie czułem nienawiści, tylko gorycz i głęboki smutek z powodu tego, co straciłem. Ale jednocześnie czułem też ogromną wdzięczność za to, co zyskałem. Janek wszedł w moje życie i je odmienił. Dodał mu sensu, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Zemsta Anny, która miała być kolejnym ciosem, tak naprawdę stała się moim największym darem. To było bolesne przebudzenie, ale jednocześnie najbardziej oczyszczające doświadczenie w moim życiu.
Zrozumiałem, że bez względu na intencje, prawda zawsze znajdzie swoją drogę. Moja historia to dowód na to, że nawet z podłych intencji może wyniknąć coś pięknego i transformującego. Odnalazłem syna, a w nim nowy sens i cel życia, który teraz pieczołowicie pielęgnuję.